Siemano, omówię dzisiaj czwartkowy vlog treningowy, ale zanim to zrobię, podejmę temat treningów siłowych, które, jak wiecie, nie chciałem rozpisywać ani nie chciałem prowadzić z racji tego, że nie czuję się na tyle kompetentną osobą, mimo 13 lat własnych doświadczeń, prawie 14 już, nadal nie czuję się na tyle kompetentny z racji tego, że mało kiedy współpracowałem z kimś online. Owszem, zdarzało się ustawiać te plany, ale osoby te przeważnie bywały u mnie tam przykładowo raz na tydzień czy raz na 2 tygodnie i mogłem oglądnąć, jak to się wszystko odbywa, dlatego też byłem w stanie ustalić dobry plan. Są też osoby, które nie potrzebują tego, ewentualnie na bazie filmów czy samego tam wywiadu z osobą chętną są w stanie to ułożyć. Dlatego taka informacja dla Was od przyszłego tygodnia ruszają u mnie, można nabywać plany treningowe, które jako tako ja sam nie będę układał, będę z tym współpracował, będę w tym brał udział. Natomiast główne zaangażowane osoby to będzie fizjoterapeuta, doskonały fizjoterapeuta mój Marek Pośpiech, który z niejednej opresji mnie właśnie wyprowadził, oraz Bartłomiej Garbaciak, obydwoje fizjoterapeuci, fizjotrenerzy. Także naprawdę plany będą ustalone perfekcyjnie, będą przeprowadzane wywiady i sam plan będzie 110% dobrany pod daną osobę, co gwarantuje na pewno doskonałe efekty, o czym możecie się sami przekonać, pisząc do mnie. Natomiast będzie odpisywał prawdopodobnie Marek lub też Bartek, jeżeli mnie nie będzie, i całą resztę będzie się szło dogadać, na jakiej zasadzie to będzie wyglądać. Więc tak, vlog treningowy. Dzisiaj będzie klatka, wyciskanie 81 cm. Musiałem z racji tego, że <laughs> jadę do tej Francji, 26 lecimy. Sebastian nie leci, miał lecieć, ale uznał, że jest za słaby na puchary europejskie. Mówi, że w Polsce dał radę, ale w Europie by go rozjechali, a jego fani nie mogą się dowiedzieć, że Sebastian jest taki słaby, dlatego pojedzie i będzie udawał, że ma kontuzję, ewentualnie, że trenuje jakiś tam crossfit i się nie przygotował. Także tego się spodziewajcie na jego odpowiedzi. Ja natomiast zostałem, powiedzmy, przekonany do tego, żeby wystartować sobie w koszuli, dlatego z marszu dzisiaj zrobię tylko jeden trening, a wiecie, że jestem maksymalnie osłabiony. Mam jeszcze tą gęstą krew, przez co ta moja wydolność mięśniowa, wydolność siłowa jest naprawdę na bardzo niskim poziomie. Sama wydolność tlenowa jest super, ale wydolność właśnie mięśniowa, wydolność siłowa jest kiepska. Robiłem wczoraj taką próbę chyba na 205-210 kg. Jeszcze jako tako w miarę to poszło, natomiast pozycja po tych wszystkich moich, co wykorzystałem ten czas na ustawianie się, pozycja jest bardzo, bardzo, bardzo fajna, stabilna i wysoka, więc teraz mi pozostało jeszcze tylko wzmacniać tą obręcz barkowym. W poniedziałek zrobię już resztę pozostałe wyniki, jak tam się ma krew, jak się ma wątroba i jestem dobrej myśli z racji tego, że tętno spoczynkowe, gdzie już wcześniej, gdzie ta krew była mega gęsta, była cały czas, tętno było cały czas w granicach 100, tak teraz jest w granicach 80, nawet 75. A tętno skurczowe mam około 140, rozkurczowe 75 do 80, także nie jest naprawdę źle. Także kolory tak samo myślę się już poprawiły, nie ma już takiego buraka jak był, także Indianinem już nie jestem. W sobotę jedziemy z Sebastianem do Warszawy. On tam w innym celu, ja w innym celu, ja jadę do Donaja, ustalić sobie po prostu całe wspomaganie peptydami, ustawić się hormonalnie na inny level, zadbać o całą profilaktykę. Wiadomo, że nie będzie żadnych środków, których nie znałem, sorry. Nie będzie żadnego halotestinu i tak dalej, już takie gówna się nie bawię. Tren mnie też nie przekonuje, ale przekonałem się do Bolda z Deką, jako że mają działanie synergistyczne. Będzie jakiś miks testosteronu, będzie Enan, prawdopodobnie będę miał z Egiptu niespodziankę od pewnej osoby w postaci cidotestonu i sustanonu, kto zna, to wie. Oczywiście opowiem też, jakie wiążą się skutki uboczne z tym wszystkim, jaką profilaktykę zastosuję w celu mniejszego zagęszczenia krwi przy boldenonie. Zaopatrzę się również w lek przeciwzakrzepowy o nazwie Clexane, który podaje się podskórnie w brzuch. Podobno świetna sprawa i można jechać cykl bez obaw. Oczywiście bardzo duże dawki omega-3, no ale to postaramy się omówić w sobotę, tak pokrótce, bo też wiadomo, że wszystkiego nie można powiedzieć, bo całą resztę można po prostu nabyć w formie kursu Donaja, który prowadzi takie szkolenia właśnie z zakresu peptydów, a wierzcie mi, peptydy robią robotę. Pamiętam kiedyś na GHRP6 i CJC miałem doskonałą regenerację, naprawdę doskonałe wyniki, ale nie dbałem o prolaktynę, ponieważ nie miałem pojęcia, że podnosi prolaktynę i miałem naprawdę sporą, sporą prolaktynę. Dopiero duża dawka cabaseru i długi czas pozwoliła mi się jej pozbyć. Mam teraz taki czas, powiedzmy, wysokiego kortyzolu, z którym muszę sobie poradzić. Nie będę Was wtajemniczał, ale wiecie, każdy ma swoje jakieś tam rozterki i swoje problemy. Oczywiście mój psycholog Sebastian Kot w sobotę <laughs> będzie próbował mi niektóre rzeczy wytłumaczyć, z racji tego, że jest starszy, bardziej doświadczony. To zobaczymy, czy mu się uda. Szczerze w to wątpię. Ja mam czas. Natomiast niedziela, Kielce, Mistrzostwa Polski.
czyli badania antydopingowe. Na szczęście jadę bez strachu, bo mnie nie dotyczą. Też coś nagramy z Rudym. Jedziemy jego autem, bo jest na gaz oczywiście. On płaci, mówi, że on ma dość pieniędzy, że ja mogę sobie zaoszczędzić. I tyle. Aha, co jeszcze do dzisiejszego treningu? Po wyciskaniu właśnie w koszuli zrobię sobie znowu push pressy, zrobię sobie ręce. Muszę dopompować ręce z racji tego, że koszula jest na moją wagę, kiedy ważyłem 116-117 kg. Obecnie moja waga to kilogramów 107, o wiele mniejszy pas, mniej w klatce. Ręka już nie jest tam 51 przykładowo czy 2, tylko ręka obecnie ma tak teraz bez treningu z 49, więc będę musiał ją jeszcze lekko podbić, trochę wody złapać. Natomiast no nie jestem na niczym, nie biorę nic tak naprawdę. Mam 200 mg testosteronu co niedzielę, więc jest to tak naprawdę nic. Będę wchodził na drugi zestaw HCG. Clomid z Nolvadexem już czekają na zakończenie. Także wyniku jakiegoś super zacnego się nie spodziewam, bo to są tak naprawdę śladowe ilości. Ale wracając do tego, co zrobię na ręce, tutaj koledzy, chłopaki kupili sobie Arm Blaster, czyli to, co Arnold stosował do robienia łap, czyli do wyizolowaniu bicepsów. Świetna sprawa, będę sobie dzisiaj machał. Podobno pompa jest potężna, więc też jakoś przedtreningowe sobie wrzucę i chciałbym na nowo poczuć, że te ręce jednak jakiś tam męski obwód mają, a nie jakieś 47. Żartowałem oczywiście, nie obrażając niektórych, 47 też jest męskie. Natomiast jak się ktoś przyzwyczaił do 53, no to jak ma te 48 czy 9, no to wiecie, że idzie naprawdę wpaść w depresję. Tyle. Idę trenować. Jak ktoś nie chce, nie musi dalszej części treningu oglądać. Tyle, co miałem do powiedzenia. No a jak ktoś chce, niech ogląda. Wiadomo, że z koszuli raczej nikt tam nic do siebie nie wyciągnie, chyba że ktoś siedzi w temacie. Będzie można zauważyć zupełnie inne ustawienie, wyższy mostek, fajny leg drive i przede wszystkim to, że dupa leży cały czas na ławce, a to u mnie był ostatnio przy pozycji największy problem. Zobaczymy, jak jest ze stabilnością. Zapraszam. Jest? Trzymaj. Dobra.
O kurwa. Drugą. Drugą, drugą.
Kurwa. Klatkę zrobiłem, jestem w szoku, bo prawie jeszcze 320 poszło, znaczy teoretycznie poszło, praktycznie odezwał się bark, co widzieliście na filmie, ale jestem dobrej myśli, bo nie biorę, jestem teraz zupełnie na niczym oprócz 200 mg testosteronu. Nie trenowałem bardzo długo na ciężarach, 320 było takie w miarę fajne, więc liczę, że chociaż tyle zrobię. Ręce przepompowałem. Teraz sobie tak oficjalnie sprawdzimy, czy jeszcze 50 będzie. Panie kamerzysto, prawie 52. Także ta pompa z 5 cm pompy, kurwa, gdzie? Za 2 cm pompy są jakieś, coś tam jeszcze jest, talia. W sumie mogę jechać, no. Waga dzisiejsza taka 107, także fajna, fajna waga. Co prawda nie startowa, ale do ogarnięcia. Tyle i na razie do zobaczenia na następnym vlogu, ewentualnie na filmiku z Mistrzostw Polski lub z soboty. Na razie.